Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie przy herbacie. Dzisiaj, jak widzicie, mam ze sobą bardzo fajny i lekki kubek, tym razem czarnej herbaty, ale chciałabym z Wami dzisiaj poruszyć bardzo ważny temat. Na pewno słyszeliście o dramie pomiędzy prostracją oraz diskorolką. Ta drama wyszła tak naprawdę z TikToka i przeniosła się na YouTube'a i w sumie nawet dzieje się pomiędzy TikTokiem i YouTube'em. I ja nie chcę tutaj w tym odcinku komentować samej dramy, tylko chciałabym właśnie poruszyć kwestię upublicznienia swoich danych w internecie, o tym, jak często nie mamy świadomości, że właśnie jakieś jedno zdjęcie, jakiś jeden filmik może spowodować wyciek naszych danych wrażliwych, takich chociażby jak adres czy miejsce zatrudnienia, jakie to może mieć w sumie konsekwencje oraz o tym, dlaczego na przykład nie nagrywam na Instastory czy na vlogach widoków z okna i jak hejterzy myśleli, że mają mój adres, a tak naprawdę bardzo grubo się pomylili. Myślę, że to będzie w miarę ciekawy odcinek, więc zapraszam Was serdecznie. Początek herbaty, żeby nie było. Jeżeli chodzi o całą sytuację, może zrobię Wam taki mały background, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. Jeżeli chodzi właśnie o sytuację, to jest na TikToku taki pan, który nazywa się DISKOROLKA. I słuchajcie, ten człowiek stworzył sobie serię, gdzie tropi adresy znanych TikTokerów. Nie będę ukrywać, że mnie już samo to zdanie przeraża, bo ile trzeba czasu poświęcić, żeby przejrzeć, słuchajcie, każdy film, każdy TikTok i wyhaczyć jakiś widok z okna, jakiś plakat za oknem, bo właśnie w ten sposób działa pan DISKOROLKA. I muszę przyznać, że z jednej strony może to budzić podziw, że zupełnie darmowymi narzędziami da się kogoś właśnie w ten sposób znaleźć, ale słuchajcie, on pokazuje, że każdy może to zrobić i że każdy może każdego śledzić w internecie. I wydaje mi się, że to raczej działa negatywnie. Już nie da się ukryć to, że znajduję adresy z właśnie znanych tiktokerów, którzy, słuchajcie, mają po kilka, kilkanaście milionów obserwujących. Głównie przecież odbiorcami TikToka są dzieci i one w największym stopniu są nakręcone na to, żeby znaleźć swoich idoli i potem są właśnie wycieczki pod dom, zakłócanie spokoju takiego tiktokera, który bardzo często jeszcze ma przecież rodzinę, ma życie. Niestety sprawa jest poważna, bo skoro każda osoba może znaleźć informacje o drugiej osobie, to myślę, że chyba już przekroczyliśmy jakiś punkt zwrotny w polskim internecie. I oczywiście są ludzie, którzy bardzo chronią swoją prywatność i chwała im za to, ale bardzo często nie mamy świadomości, że na przykład jedno zdjęcie, jeden filmik, może spowodować, że będziemy mieli problemy. Ja na przykład dlatego nie nagrywam Instastory, słuchajcie, z widokiem z okna, nie nagrywam w obrębie swojego domu, bo nie chcę, żeby ktoś mnie wyśledził. Oczywiście nie jestem osobą głupią. Mam świadomość tego, że działam w internecie i prędzej czy później ktoś może odkryć mniej więcej, gdzie mieszkam. Ale słuchajcie, ja mieszkam w małej miejscowości. W Redzie jest bardzo dużo charakterystycznych miejsc i tak naprawdę ktoś, kto jest z okolicy, bardzo łatwo mógłby poprzez moje zdjęcia z Instastory, właśnie poprzez choćby zdjęcia czy Instastory, odkryć choćby po widoku z okna, w którym bloku mniej więcej mieszkam. Dlatego właśnie takich rzeczy nie robię. Tak samo, słuchajcie, mam e, taką zasadę już od wielu lat, że jakbyście postawili punkt, gdzie mieszkam, oznaczyłam sobie takie koło w dość dużym właśnie okręgu, gdzie nie nagrywam wokół swojego domu, żeby po prostu nie dać okolicy swojej gdzieś właśnie w social media i żeby osoby, które nie znają mojego miasta, nie mogły się zorientować, w którym miejscu mieszkam. Więc jeżeli, nie wiem, nagrywam właśnie w rejonach aquaparku, nagrywam w rejonach Auchan, czy właśnie drogę do Auchan, to słuchajcie, to jest to spory kawałek już ode mnie i tak naprawdę nikt nie wie, z jakiej strony ja przyszłam, skąd wyszłam. Dlaczego tak postępuję? To proste, żeby po prostu nie zdradzić się, gdzie mieszkam i to nie jest jakiś duży problem, słuchajcie, tylko ja wiem, do czego to może doprowadzić i broń Boże, ja się tutaj nie uznaję za gwiazdę internetu, że zaraz będą pielgrzymki pod mój blog, tylko chodzi tutaj bardziej o to, że ludzie są no, nie zawsze pozytywnie nastawieni i w momencie, kiedy ktoś właśnie komuś wycieknie adres, to słuchajcie, są zamawiane pizze na ten adres, są zamawiane dla mężczyzn prostytutki i różne inne dziwne usługi. I ja chcę po prostu unikać takich sytuacji. Nawet raz była, słuchajcie, taka sytuacja, że ludzie z pewnego forum myśleli, że odkryli mój adres, co niesamowicie mnie bawiło, naprawdę. Ponieważ y, ja nagrałam taki klip właśnie chyba pierwszy raz wtedy na selfie sticku, jak idę wzdłuż pewnego blokowiska tutaj u nas w Redzie i tam na jednym bloku była tabliczka z adresem, co na Semeko jest normalne. I ja po prostu szłam w drodze do Auchan i nagrywałam i dużo ludzi uważało, że ja dopiero co wyszłam z klatki, od razu odpaliłam kamerę i nagrywałam. I strasznie mnie to bawiło, bo to był spory kawałek od mojego miejsca zamieszkania. Specjalnie odeszłam dłuższy kawałek i mówię właśnie już tak w połowie drogi w sumie do Auchan, że słuchajcie, idę do Auchan i widać jakieś bloki w tle. I nie wiem, dlaczego ludzie uważają, że jestem aż tak nierozgarnięta albo głupia nawet, że nagrywałabym pod swoim blokiem, pokazując jeszcze tabliczkę z adresem. Przecież to by było praktycznie jak zaproszenie. Strasznie mnie to bawi i bardzo długo się to utrzymywało, że ja się tego wypieram, że ja przecież tam na pewno mieszkam.
I tak dalej. I muszę przyznać, że do tej pory gdzieś tam pogłosie tej plotki krążą i dlatego właśnie zawsze staram się tego pilnować i mam do Was właśnie taką dużą prośbę. Jeżeli cokolwiek publikujecie, w szczególności do Was dzieci, albo też właśnie osoby nastoletnie, uważajcie proszę, co publikujecie. Chociaż w sumie do wszystkich moją prośbę kieruję, bo czasami osoby dorosłe są mniej rozważne niż nastolatkowie, bo tak naprawdę nie znają się na social media i nie dostrzegają tego ryzyka. Pamiętajcie, żeby nie robić zdjęć, nie wiem, na tle swojego bloku, nie robić na, zdjęć na tle swojej tablicy rejestracyjnej, nie podawać właśnie konkretnie w internecie miejsca swojej pracy. Dlaczego? Bo mogą, słuchajcie, na przykład przychodzić na Was jakieś donosy do pracy, że w internecie robicie to i to, albo że, nie wiem, kogoś tam oszukaliście, więc proszę, prosimy pracodawcę o wyciągnięcie konsekwencji. I takie rzeczy trzeba trzymać właśnie w formie poufnej, bo niestety ludzie są jacy są. Bardzo duża część jest bardzo kochanych, dobrych i życzliwych, ale znajdą się ludzie, którzy no, nie życzą pozytywnie drugiemu człowiekowi i będą chcieli takie dane wykorzystać. Bardzo też trzeba uważać, słuchajcie, na numer telefonu. Ja bardzo strzegę swojego telefonu i nie wiem jakim cudem, ale ktoś, słuchajcie, sprzedał moją bazę i teraz dzwonił do mnie notorycznie pokazy. I bardzo mi się to nie podoba, bo mam numer zastrzeżony. Zawsze zaznaczam, że bardzo proszę o pilnowanie poufności właśnie moich danych, telefonu, bo nie chcę mieć jakichś głupich właśnie połączeń, ale okazuje się, że pomimo tego e, jakieś firmy nielegalnie sprzedają bazę i kurczę, pomimo niewyrażenia zgody, e, gdzieś tam mój numer wyciekł. Nie jest to na szczęście upierdliwe i zawsze numer telefonu jest łatwo zmienić, pamiętajcie o tym. Ale już na przykład z adresem zamieszkania jest troszeczkę gorzej. Dlatego mam nadzieję, że właśnie tutaj ta sytuacja z panem Diskorolką się rozstrzygnie, bo nie będę ukrywać, że daje to zwykły, zły przykład. Po pierwsze, daje to zły przykład dzieciom, nastolatkom, którzy są głównymi odbiorcami TikToka, nie oszukujmy się. I daje to przykład taki, że o, lubimy jakąś osobę, możemy ją śledzić, możemy wystawiać pod ich domem i możemy po prostu robić wszystko, bo my jesteśmy widzami i fanami. Z drugiej strony pokazuje to ludziom, którzy siedzą w domu, mają za dużo czasu, że każdego da się wystalkować. I tutaj tak naprawdę trzeba bardzo uważać. I ja oglądałam film chyba o chłopaku, który ma ksywkę na YouTubie REVO, jeżeli się nie mylę. I on właśnie tam też uczulał, żeby Co jakiś czas, słuchajcie, wpisać swoje imię, nazwisko, sprawdzić, jakie dane są o nas w internecie i w razie czego zareagować. Pamiętajcie o tym, żeby dobrze ustawić właśnie prywatność na Instagramie, przede wszystkim na Facebooku, żeby po prostu waszych wszystkich zdjęć nie było można zobaczyć jako użytkownik niezarejestrowany, bądź też kiedy nie jesteście w znajomych, możecie mieć jedno zdjęcie, które jest waszym profilowym i pamiętajcie o tym, żeby właśnie takich rzeczy pilnować. I oczywiście tutaj powinniśmy też poruszyć kwestię pokazywania dzieci w internecie, ale powiem Wam tak, ja nie mam dzieci i ja tak naprawdę nie mam zdania, bo z jednej strony jak najbardziej rozumiem i popieram pogląd, że nie powinno się pokazywać dzieci, że to jest narażanie ich na bezpieczeństwo i tak dalej, na niebezpieczeństwo, bo chyba skróciłam słowo. Ale jeżeli chodzi właśnie o drugą kwestię, to jeżeli rodzice są rozsądni, wiedzą co robią, zawsze moim idealnym przykładem jest chociażby Tymon z kanału Tymonster, czyli syn Człowieka Warki i Miszon. Oni bardzo fajnie właśnie sprawili, że chłopak ma swój kanał, ale to wszystko jest moderowane, to wszystko jest właśnie tworzone dla dziecka, pod dzieci i też właśnie jest to robione w ten sposób, że jednak dorośli ludzie czuwają nad tym kanałem, ludzie, którzy mają doświadczenie i którzy wiedzą, co robią i nie narażają swojego dziecka. Więc tutaj tak naprawdę nie mam zdania, bo każdy decyduje o sobie i każdy decyduje o swoim dziecku. Chociaż nie będę ukrywać, że im mniej zdjęć dzieci w internecie, tak po prostu jest bezpieczniej, bo niestety no, pedofile nie próżnują i szukają ofiar, no, nie dajmy się oszukać. Jeżeli chodzi o kwestie firmowe, tutaj też jest bardzo ważna sprawa. Słuchajcie, ja byłam zmuszona do skorzystania z usług wirtualnego biura, a to dlatego, że nie chciałam rejestrować działalności na adres domowy. Czy byłoby mi wygodniej i taniej? Oczywiście, że tak. Ale dlaczego nie chciałam tego zrobić? Dlatego, że dane każdej firmy są publiczne, co jest oczywiste. Każda firma musi mieć siedzibę i ta siedziba musi być podana do wiadomości publicznej. Jest chociażby w C I D G. I w momencie, kiedy zarejestrowałabym działalność, gdzie działam w internecie i wy byście wiedzieli o tym, że mam działalność, to wystarczyłoby wejść na C I D G i poznalibyście mój adres. Czy mi jako osobie niepełnosprawnej byłoby lepiej prowadzić biznes? Tak, bo wszelka korespondencja przychodziłaby tutaj, nie musiałabym płacić za wynajem biura, a w domu zawsze ktoś jest, więc zawsze miałby kto odebrać przesyłki i tak dalej. No ale niestety, jak widzicie, nie jest to takie proste i, i czasami trzeba troszeczkę zapłacić, żeby zapewnić sobie najzwyczajniej w świecie bezpieczeństwo. I też wydaje mi się, że adres w Gdyni jest taki bardziej prestiżowy. Może to nie jest to słowo, ale Wygląda dużo poważniej niż po prostu Reda, ale to już swoją inną drogą i to już jest tak off topic totalnie. Dlatego właśnie tak samo jak zakładacie firmę, przeanalizujcie, czy jesteście osobami, które są rozpoznawalne, czy też nie. Jeżeli nie i dopiero gdzieś tam budujecie swój wizerunek, to możecie na początek jak najbardziej zarejestrować firmę i w momencie, kiedy wasze działania wzbudzą zainteresowanie, zainteresowanie, przecież możecie zmienić adres. Właśnie, naszła mi dygresja. Czy jeżeli zmienicie adres, to czy stary będzie dalej widoczny w C I D G? Jeżeli się znacie, dajcie mi znać w komentarzu, bo to jest w sumie ciekawa kwestia. Tak samo, jeżeli już jesteście osobami, które gdzieś są tam rozpoznawalne, to myślę, że warto jednak wynająć chociażby właśnie takie wirtualne biuro za około sto pięćdziesiąt dwieście złotych i mieć spokój, że po prostu wasz adres nie wycieknie, że tam macie firmę, tutaj mieszkacie i jesteście bezpieczni. Herbata się skończyła, więc myślę, że powoli czas kończyć ten film. Jeżeli wyszło krócej, to mi wybaczcie, ale chciałam z Wami poruszyć ten temat i poznać Wasze zdanie. Jestem ciekawa, czy Wy mieliście jakieś problemy właśnie poprzez udostępnienie, nie wiem, jakiegoś cholernego zdjęcia, czy też przez wyciek jakichś Waszych danych. Jeżeli chcecie, to podzielcie się proszę tą historią w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa. To już by było wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, możecie to zrobić na Patronite oraz tutaj bezpośrednio na YouTubie. Wybór należy do Was. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj, zaraz koło przycisku subskrybuj. Natomiast do Patronite'a macie link w opisie, tak samo jak do mojego sklepu, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Wszystkim osobom, które mnie wspierają, chciałabym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować. Jesteście super i dziękuję, że pozwalacie mi się rozwijać. Jeżeli nie możecie mnie wesprzeć finansowo, to zapraszam Was do zostawienia lajka, komentarza oraz subskrypcji. Jeżeli uważacie, że ten film jest warty udostępnienia, to bardzo proszę, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli udostępnicie go u siebie chociażby na Instagramie czy na Facebooku. Jeżeli udostępnicie go na Instagramie, oznaczcie mnie, a pojawicie się u mnie na story. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!